I właśnie w ten sposób widać, czy ktoś naprawdę pragnie prawdy. Tak? To rodzaj testu od Boga. Ci, którzy kochają Boga, chcą poznać Jego prawdę w głębi, nawet jeśli oznacza to zmianę tego, do czego są przyzwyczajeni. Dlatego wierzę, że imię Jeszua to nie tylko wymowa, to kwestia serca, kwestia posłuszeństwa, czci i szacunku dla samego Boga Ojca. W Dziejach Apostolskich cztery dwanaście czytamy: I nie ma w nikim innym zbawienia, gdyż nie ma żadnego innego imienia pod niebiem danego ludziom, w którym moglibyśmy być zbawieni. To nie tylko informacja, to wyzwanie. A kiedy uświadomimy sobie, że to sam Bóg nadał to imię, musimy zadać sobie pytanie, kto ma prawo je zmienić? Kim jesteśmy, aby je zmieniać? Kto miał tą okazję, by oszukać? Wiemy, że od samego początku diabeł próbował odwieść ludzi od prawdy. Czasami robi to nie otwarcie, ale subtelnie, zaciemniając znaczenie, ukrywając je lub zastępując prawdę czymś podobnym, co wydaje się prawdziwe. W ten sposób powstało wiele tradycji, jak Boże Narodzenie, Wielkanoc i inne, które mogą wyglądać pięknie, ale nie mają absolutnie nic wspólnego z wolą Bożą. Nie znajdziecie ich nawet w Biblii. To samo dotyczy imienia Jeszua. Nie było to tłumaczenie pod kierownictwem Ducha Bożego, ale strata, przyćmienie tego, co powinno zostać święte. Jestem pewna, że Bóg chce teraz obudzić swój lud, ponieważ wszyscy doskonale wiemy, że żyjemy w czasach ostatecznych. Dlatego tak ważne jest, abyśmy powrócili do źródła,